Jaki z nim masz. I na przykład dzięki technice psychicznego włącznika trening jest szybszy i prostszy, ponieważ tak jak powiedziałem, wykorzystujesz te instynkty, które on już ma i przekierowujesz je w dobrym kierunku. Dlatego maksymalnie cały trening zajmuje Ci 15 minut dziennie. W 15 minut dziennie możesz rozwiązać wszystkie problemy z Twoim psem moją metodą. I ja mówię maksymalnie, ponieważ to jest maksymalny czas, jaki możesz używać z psem moją metodą, dzięki której osiągniesz maksymalny efekt. Jeżeli jesteś osobą, która by chciała więcej trenować, to niestety nie powinieneś. Ja wiem, że wiele osób w internecie i w książkach głosi herezję, że psa się powinno trenować pół godziny, godzinę, 2 godziny, 5 godzin dziennie. Nie, to jest bzdura. Żeby trening był efektywny, musisz trenować psa krótko i moja metoda jest specjalnie przystosowana do krótkich treningów. Maksymalnie ci zajmie 15 minut dziennie i błyskawicznie możesz zlikwidować wszystkie problemy, nauczyć psa komend i zrobić z psem cokolwiek chcesz, żeby zrobił w stosunku do ciebie, żeby się zachowywał. Drugą taką rzeczą jest to, że używając techniki psychicznego włącznika, pies sam chce być ci posłusznym. Z racji tego, że używasz jego instynktów i odpowiednio go motywujesz, pies sam chce być ci posłuszny. Pies chce zachowywać się tak, jak ty chcesz, żeby on się zachowywał. Pies w pewnym momencie zobaczy, że pies będzie chciał tylko robić kupę na dworze, że przestanie gryźć i będzie ci przynosił różne rzeczy i będzie wykonał twoje komendy na pstryknięcie palcem, ponieważ on będzie chciał zrobić ci dobrze, on będzie chciał twoją uwagę, on będzie chciał od ciebie nagrody i będzie chciał twoje uczucie i miłość. To jest właśnie psychiczne włączanie tego przysłowiowego włącznika w instynkcie psa, które będziesz potrafił zrobić z moim kursem. I trenując psa psychicznym włącznikiem, nie wpadasz w pułapkę, że pies jest posłuszny tylko gdy masz nagrodę. Moja technika wykorzystuje motywację, wykorzystuje nagrody, ale uczę też, jak odpowiednio je wykorzystywać, żeby potem pies robił twoje komendy i zachował się posłusznie, nawet jak nie masz jedzenia i nie masz nagrody, dzięki czemu będzie ci posłuszny gdziekolwiek pójdziesz, w jakiejkolwiek będziesz sytuacji, co jest właśnie bardzo ważne, żeby psu się nie stała krzywda i żeby rzeczywiście ten trening jakiś dał efekty. I ostatnim takim punktem jest to, że pies będzie cię bardziej kochał, jeżeli będziesz trenował go moją metodą, ponieważ moja metoda opiera się na treningu przez zabawę. Jeżeli psa będziesz trenował przez zabawę i on sobie połączy z ciebie z zabawą, z przyjemnością i z super czasem ze swoim panem, on będzie cię jeszcze bardziej kochał i wszystkie te punkty połączą się w jedno i nie dość, że będziesz trenował psa krótko, on będzie się cieszył, że spędza z tobą czas, będzie chciał zachować się posłusznie dla ciebie i jeszcze będzie się dobrze bawił, dlatego to wszystko się łączy w taką jedną wielką synergię, dlatego mój trening psychicznego włącznika jest tak efektywny i tak skuteczny. I teraz tutaj powiedziałem Ci już mniej więcej o takich prostych zasadach i prostych rzeczach, które są bardzo ogólne i bardzo jeszcze mało szczegółowe, jak musisz rozumieć psa, jak on pojmuje świat i jak powinieneś rzeczywiście zrozumieć jego psychikę, żeby trening był skuteczny.
Powiedziałem Ci trochę o metodach treningu i dlaczego, jakie powinieneś używać, dlaczego ich powinieneś używać i których nie powinieneś używać. I jeżeli chcesz teraz się dowiedzieć konkretnie, konkretnych technik, konkretnych rzeczy, jak rozwiązać jakieś problemy, jak nauczyć psa komend, jak użyć to wszystko, o czym teraz powiedzieliśmy tutaj, to zapisz się na mój 4-dniowy, darmowy kurs tresury. Przez następne 4 dni, jeżeli się zapiszesz na niego, przez następne 4 dni będę wysyłał Ci codziennie e-mail z następną częścią kursu, bez zobowiązań, za darmo, możesz się wypisać w każdej chwili, pełna prywatność i po prostu zero, zero, zero żadnego zobowiązania. I z tego kursu dowiesz się wszystkich podstaw o tym, jak myśli twój pies, jak widzi świat i jak te rzeczy, jak to zrozumienie i te rzeczy wyciągnięte z jego psychiki i postrzegania świata możesz użyć w efektywnym treningu, żeby cały trening szedł łatwo, gładko, przyjemnie i żebyś mógł oduczyć psa wszystkiego i nauczyć psa wszystkiego w ciągu po prostu krótkich dni. Oprócz tego nauczysz się, jak nauczyć psa wykonywać komendy, jak użyć konkretne techniki psychicznego włącznika w połączeniu z tą całą wiedzą o tym, jak pies myśli, do skutecznego treningu. Nauczysz się, jak rozwiązać najczęstsze problemy z zachowaniem psa, tak jak na przykład robienie kupy w domu, czy agresja, czy gryzienie różnych rzeczy i jeszcze wiele, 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 wiele informacji, które tam są zawarte, o których tutaj nie będę mówił ze względu na czas. Dlatego po prostu zapisz się, niżej wpisz swój e-mail i dostaniesz ode mnie natychmiast pierwszy dzień kursu i przez następne 3 dni wyślę Ci jeszcze dużo, dużo bardzo, bardzo wartościowych materiałów. I ten kurs to nie jest taki kurs, jak wszyscy zawsze tutaj mają, że mówią, nauczę Cię tego i tego, tego, potem zapisujesz się, tam same reklamy, tam nic. Nie. Ten kurs przez 4 dni nauczy Cię bardzo dużo wartościowych informacji, które możesz wziąć, wprowadzić w swoje życie i natychmiast widzieć efekty. Dlatego wpisz swój adres e-mail poniżej i widzimy się po drugiej stronie. Pozdrawiam Cię, Tomasz.